Już trochę coś go trzęsie. Ale na razie spokojny. Jeszcze on coś z tym robił oprócz odgryzienia?
Nie. Przytulał się do wszystkiego, co miało kontakt z kocimiętką. Już chyba się przyzwyczaił do niej.
A może taki spowolniony jest.
A wczoraj był pobudzony.
A zabierz mu.
I się nie jest zainteresowany kocimiętką. Czyli co, mogę ją wsadzić do gruntu? <laughs>
Możesz. Nawet jakby świrował, to możesz. Czytałem w internecie. Żeby ją pogryzł.